Hej, hej, w spontanicznym vlogu. Zapraszam do oglądania. Tak jak widzicie, nagrywam dla Was vloga, tak zupełnie niespodziewanie. Dlatego, że znalazłam chwilkę. Jeszcze oczywiście wyglądam trochę, <laughs> wiecie, tak po tej chorobie, po tym wszystkim. Po tym po prostu zniszczeniu mojego ciała doszczętnie. Powiem Wam tak, mam taki pomysł. Może trochę odsunę tą kamerę. Mam taki pomysł odnośnie jednego z prezentów dla Radka, bo te osoby, co nie wiedzą, to Radek po prostu w grudniu ma urodziny też. I ten prezent, co wam wczoraj pokazywałam, to właśnie jest urodzinowy. No ale jeszcze są Mikołajki i jeszcze jest Boże Narodzenie, Wigilia, o. No i pomyślałam sobie, że może na Mikołajki zrobić coś takiego, że wezmę sobie tutaj mój blok rysunkowy, który mam. Widziałam taki pomysł w internecie. I z tego bloku, słuchajcie, ojej, kartki mi tu wychodzą. Z tego bloku wyciąć taką kartkę w kształcie, wiecie, tego pada do gry. W takim większym formacie trochę. No i tak jakby namalować tego całego pada, wiecie, tak w formie takiej płaskiej. Tam pokolorować te wszystkie przyciski według tego, jak to wygląda na żywo. I zrobić taką kartkę właśnie świąteczną, taką w formie takiego pada. Żeby ona była po prostu otwierana i w środku, wiecie, życzenia, a na wierzchu ten pad namalowany. No bo Radek jednak jest graczem i to go zadowoli na pewno. Takie coś myślałam, więc napiszcie mi w komentarzu, co myślicie o takim pomyśle. Właśnie na Mikołajki. Mam kupioną jeszcze jedną rzecz. Właśnie dla Radka. Jeszcze dokupić. Właśnie na te święta może jakiś zestaw kosmetyków, bo wiem, że on używa właśnie z Bielendy, czy z Isany też mówił, że lubi. Także może mu zrobić taki duży zestaw z Isany, bo jednak te kosmetyki są tanie, a jemu się sprawdzają i wiem, że na pewno użyje. To może mu zrobię taki męski zestaw właśnie z tej Isany. Bo też muszę dla mojego siostrzeńca kupić jakiś prezent. Wysłać mu paczkę. <laughs> Czekajcie, słuchawki. Kabel. Siedzę na słuchawkach. Właśnie będę mu wysyłała prezent. Oczywiście pod warunkiem, że będzie grzeczny. On to na pewno ogląda tego vloga, więc Julian, warunek, musisz być grzeczny, żeby dostać prezent. <laughs> Od cioci. Także mówię, tak muszę wszystko rozplanować, wiecie, żeby mi kasy starczyło. Potrawy, które są na świętach, no to one są przeważnie na bazie pszenicy, tak? Pierogi, uszka, ciasta, Czy nawet sama ryba często jest też, wiecie, w panierkach takich pszennych i tak dalej. Więc no większość tych dań jest bardzo pszenna. I jedyne, co chciałam Wam powiedzieć, to to, że znalazłam sobie przepis. Zaraz Wam go pokażę. Na pierogi. One się nazywają bezglutenowe, ale wiecie, w moim przypadku akurat brak glutenu to mnie tutaj nie ratuje. Bo ja na tym teście, który miałam nietolerancji, to gluten akurat to ja mam super. Tylko wiecie, te wszystkie pszenne rzeczy, mój organizm jakoś średnio toleruje. Chociaż i tak powiem wam szczerze, że najgorzej jest z mlecznymi rzeczami. Wszystko, co jest z mleka krowiego, to jest naprawdę u mnie bardzo, bardzo nietrafione. Dobra, zmieniłam dla Was kadr. Co mnie zaskoczyło na tym moim teście, bo tak mnie wzięło po prostu któryś dzień, żeby zobaczyć sobie jeszcze raz, odświeżyć sobie, co ja tam mam, wiecie, z alergii, co mam z nietolerancji, żeby to wszystko jakoś w tej mojej diecie to uwzględniać cały czas na bieżąco sobie, bo wiecie, wiele, wiele informacji ucieka. I co właśnie tam zajrzałam i wiem, że jest taka pszenica, która się nazywa, te osoby, które może gdzieś tam mieszkają na wsiach, bądź uprawiają może jakieś pola, to może będą miały wiedzę na ten temat. Bo jest taka pszenica, która się nazywa płaskurka. I okazało się, że w ogóle nie mam na nią nietolerancji i pomyślałam sobie, że może z takiej pszenicy zrobić pierogi, wiecie, na święta, czy różne robić rzeczy na co dzień też, dodając taką mąkę. To możecie mi napisać, jeśli się znacie na tym, czy taka pszenica zwyczajna, która jest, wiecie, wszędzie dostępna, czy bardzo mocno się różni od tej płaskurki, tej odmiany. No nie wiem, po prostu nie znam się kompletnie na tym, ale widziałam, że jest taka mąka w internecie, kosztuje 7 zł. Właśnie z tej pszenicy. Jeśli się okaże, że po prostu, że to jest gdzieś ze sobą i tak powiązane, no to myślę, że postawię na te pierogi bezglutenowe, bez pszenicy i pokażę Wam, co mam dokładnie na myśli. Bo znalazłam sobie taki przepis na bazie mąki ryżowej. I moi drodzy, czekajcie, muszę sobie tylko to otworzyć. I właśnie tutaj jest takie ciasto, które tak się zastanawiałam, że kurczę, ani mąka ziemniaczana, kurde ostrość, ani mąka ryżowa nie mają glutenu. A wiecie, gluten jak się wyrabia to ciasto, bo jakiś samolot leci, to robi się to ciasto elastyczne. No i słuchajcie, i ja myślę sobie, kurczę, no jak to zrobić, żeby to ciasto było dobre do rozwałkowania. Ale obejrzałam sobie przepis i wtedy te dwie mąki łączycie ze sobą, razem tam z tymi przyprawami i tak dalej.
Jakby część odkładacie suche i część zostawiacie do połączenia z płynem. I to łączycie z wrzątkiem, z tym wszystkim, z tymi przyprawami, właśnie te dwie mąki, możecie dodać ten len, dlatego że one, mąka ryżowa i len, to puszczają taki jakby kleik. Coś takiego właśnie klejącego, ciągnącego i tak dalej. I przez to, że to odstawicie i to tam sobie popracuje, i potem jak połączycie z tą połową tych suchych składników, co odmierzyliście na początku, no to się robi już elastyczne, fajne ciasto jak na pierogi. I dla mnie to jest takie odkrycie, że ja po prostu jestem w szoku, że można po prostu jakoś to wszystko, wiecie, ominąć i robić coś bez użycia produktów, które nam szkodzą. Dobra, jestem trochę bardziej pomarańczowa. <laughs> No nieważne. Radek mi kupił takie witaminy Centrum Ona. Powiem wam, polecam wam, bo w środku, tak jak widzicie, jest po prostu wszystko. Nie jestem pewna co do łączenia magnezu z żelazem, czy to jest, wiecie, czy to jest dobra myśl, żeby tak robić. Bo gdzieś tam czytałam, że nie do końca, ale widzę, że wartości są niewielkie. To znaczy żelazo 71% dziennej dawki, a magnez 27% jest troszeczkę mniej. No więc nie wiem, oceńcie to sami, jak wy to widzicie, ale powiem wam, że to jednak tabletki są dla mnie problematyczne w pewnym sensie do przełknięcia. No ale już stwierdziłam, że kurczę, no po czymś takim, co ja przeszłam, przy takim osłabieniu, jakie ja mam teraz, to stwierdziłam, że no, że trzeba się ogarnąć. Dobra, wróciłam już do normalnej kolorystyki, bo chyba byłam za żółta. Stwierdziłam, że właśnie muszę się ogarnąć, bo nie jest za dobrze i no i zaczęłam właśnie to brać. Za mną jest troszeczkę taki mini bałagan, bo nie umiem jakoś tego wszystkiego zorganizować, tych wszystkich rzeczy, które są dookoła mnie. Wiecie, i no i nie wiem po prostu, jak to wszystko robić. Mam oczywiście też takie soczki, żeby, wiecie, witamina C i tak dalej, bo tutaj zauważyłam, że są, czekajcie, gdzie to napisane było? No B12, kwas pantenowy, kwas foliowy, B6. Oczywiście małe zawartości, ale zawsze coś. No i żurawinę kupiłam sobie w Lidlu. Taką dużą, bo jest dobra na drogi moczowe, jeśli macie jakieś problemy, to właśnie żurawina jak najbardziej poprawia pracę nerek i tak dalej.
No więc tak, no. Myślałam, żeby zrobić dla Was takie filmy stricte właśnie tylko o zdrowiu, o jakichś, wiecie, właściwościach żywności, różnych substancji. No w ogóle źle wyglądam chyba w tym filmie. No ale nieważne. No ale nie wiem, czy takie coś by Was zainteresowało w ogóle, no bo zauważyłam, że <laughs> tylko wystarczy, że wpiszę w nazwie Haul Pepco, to po prostu nagle mam 1000 wyświetleń. A jak robię takiego zwykłego vloga jak teraz, no to 100, 150. Ale to myślę, że u każdego tak jest. Nawet youtuberzy, którzy mają milion subskrypcji, to czasem ich ogląda 200 tysięcy osób. Także dla nich to też musi być frustrujące. Dlaczego ich nie oglądają miliony z drugiej strony, prawda? No i korzystam z okazji właśnie, żeby wam nagrać coś. Tak jak mówię, cały czas mam zawroty głowy. No to tak mnie po prostu przeorało. Mówię wam, to było jakieś dziwne, dziwne to wszystko. No bo wiecie, nie pierwszy raz w życiu mam właśnie kobiece dni i taka sytuacja mnie dopadła, że po prostu czuję, jakbym po prostu, wiecie, straciła masę krwi i czuła się teraz taka słaba, ale wyczytałam też, że no krew się szybko odbudowuje, jako tako same, wiecie, komórki. Tylko te dotlenianie krwi jest ważne, dlatego staram się, wiecie, wietrzyć i tak dalej. No i buraki. Buraki przede wszystkim, jeśli macie jakieś anemię, jeśli macie właśnie problemy z krwią, z krążeniem czy z czymś, to buraki warto jeść. Mam tutaj właśnie nawet taki sok z buraków. Tylko nie wiem, czy mogę go tak wypić, wiecie, tak normalnie, czy to jest jakby do zupy. Tu jest nawet informacja dla cukrzyków, też bardzo istotna, bo jednak burak to jest duża ilość cukru też, więc to też jest ważne, powiem wam szczerze. No i taki soczek właśnie kupiłam sobie i też chcę wypić, żeby troszeczkę się wzmocnić tym burakiem. Widzę, że bateria mi miga. To taka informacja ode mnie, że może jeśli macie jakieś problemy, a teraz jest ograniczony dostęp do lekarzy, to może warto z tej żywności trochę pobierać. No i napiszcie mi na dole, czy zrobić taki film o takich wartościach odżywczych w żywności, dużych zawartościach właśnie magnezu, czy żelaza, czy tego, to napiszcie. Ja kończę, bo bateria mi miga. Trzymajcie się, pa pa!